Wprawdzie jeszcze nie nastał czas na dokarmianie ptaszków, tak? Ale w związku z tym, że aniołek zostawił nam zadanie, że musimy nakarmić dzisiaj ptaszki, postanowiliśmy zrobić z Kajtkiem taki prosty karmnik ze śmieci, czyli kawałek deski, kłótnia o jedną łopatkę. Dwie osoby do jednej łopaty to zawsze jest za dużo. Kawałek deski, słoika, kawałek drutu. Tutaj <laughs> akurat wykorzystałem odcięty kawałek trzonka od siekiery. Po prostu dokleiłem go dookoła deseczki, która jest zamocowana od spodu, dzięki czemu ten pokarm się nie wysypuje na brzegi. Sikorki i wróbelki doskonale sobie radzą z nim i w ciągu 2 dni taki słoik opróżniają do zera. No, oczywiście lepiej wstrzymać się z dokarmianiem ptaków do momentu, aż przyjdą mrozy, ale że no, takie zadanie jest, a one tu i tak nie mają za dużo żarcia, to powiesiliśmy już teraz. Zachęcam do dokarmiania ptaków zimą. Fajny widok, kiedy one nam przed oknami latają, srają na pranie i inne takie. Efekt naprawdę jest piorunujący. Wrażenia.